Minęła godzina siedemnasta. Łukasz Jankowski, witam Państwa w drugiej godzinie popołudnia WNET i na początek trochę wyjrzymy poza sprawy krajowe, ale do, w tej rozmowie do Polski jeszcze wrócimy. Przy telefonie Jan Śpiewak, Komitet Społeczny Energia Miast. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam Państwa.
W Stanach Zjednoczonych informacje, których chyba nikt się nie spodziewał, że to będzie aż tak dużo i aż tak szybko. Ponad sześć i pół miliona osób zgłosiło się po raz pierwszy po zasiłek dla bezrobotnych. Kryzys tak głęboki, jakiego nie widzieliśmy od roku dwudziestego dziewiątego, to jest na pewno przed nami. Pan napisał tekst, że, ten, że ta pandemia to będzie także zmiana i gospodarcza, i społeczna.
Znaczy tak, znaczy w Stanach Zjednoczonych dane są absolutnie zatrważające. W pierwszym tygodniu pandemii tam zarejestrowało się trzy, prawie trzy i trzy miliona, z tego co pamiętam, bezrobotnych, a dzisiaj przyszły nowe liczby i kolejne sześć i sześć miliona się zarejestrowało, czyli w sumie dziesięć milionów bezrobotnych w Stanach Zjednoczonych. To jest dziesięcioprocentowe bezrobocie. Takich danych, wskaźników nie było od wielkiego krachu na giełdzie w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i wielkiego kryzysu, który się rozpoczął wtedy. To są absolutnie przerażające dane. Oczywiście Ameryk- gospodarka amerykańska, rynek pracy w Ameryce jest totalnie zderegulowany, czyli tam można wypowiedzieć komuś umowę o pracę no dosłownie z dnia na dzień. I teraz no, Ameryka stoi przed no, gigantycznym kryzysem, a myślę, że razem z Ameryką no, my też. No i oczywiście wszyscy się zastanawiamy, co będzie, tak? Czy to będzie taka sytuacja jak po kryzysie w dwa tysiące ósmym roku, czyli że większość z populacji wyszła na tym jednak dużo gorzej. Mieliśmy, yy, mieliśmy niższe pensje, mieliśmy, yy, mieliśmy dłużej ludzie zaczęli musieli pracować, mieliśmy uśmieciowienie rynku pracy w Polsce również, na całym świecie. Yy, I, no i co tu dużo mówić, no ta odpowiedź w Stanach Zjednoczonych yy, przynajmniej na razie nakierowana jest głównie na ratowanie tego wielkiego biznesu, a nie miejsc pracy. No i tego są skutki. No i pytanie oczywiście, jaką drogą pójdzie Polska.
dwa tysiące ósmy rok to jednak kryzys był mniejszy i mniej długotrwały niż ten z lat trzydziestych ubiegłego stulecia, a mimo to narodził się ruch Occupy Wall Street, mimo to pojawiły się bardzo poważne żądania przebudowy modelu gospodarczego.
Tak.
Teraz jak pan przewiduje, jak to będzie przebiegać?
Znaczy wtedy oczywiście na niczym się nie skończyło, tak? Znaczy to jest dość przerażające, że po tym kryzysie w dwa tysiące ósmym roku, jak pan redaktor słusznie zauważył, to był kryzys o mniejszych rozmiarów i też kryzys finansowy, prawda? To był kryzys wywołany przez działalność banków i to często po prostu przestępczą działalność banków i nikt za ten kryzys nie odpowiedział. Co więcej, jakby nierówności społeczne się zwiększyły i osoby, które były odpowiedzialne za ten kryzys, wyszły z tego kryzysu bogatsze i mające więcej władzy politycznej. No Stany Zjednoczone zamieniają się totalnie w oligarchię, już taką, no po prostu zamieniają się w kraj Ameryki Łacińskiej, tak? To są tego typu sytuacje. No, a jeśli chodzi o Polskę, no ja się również tego boję, że po prostu ten kryzys wymiecie średnie i małe przedsiębiorstwa i w te średnie i małe przedsiębiorstwa, w miejsce tych średnich i małych przedsiębiorstw, no wejdą po prostu wielkie korporacje, tak? Czyli zamiast znowu jakiegoś małego sklepu na rogu będzie Biedronka, zamiast jakiejś kawiarenki na rogu będzie Green Coffee i tak dalej, i tak dalej. I boję się, że po prostu dojdzie do znowu koncentracji bogactwa. Znowu będziemy, będą wykorzystywać firmy do, do tego, żeby obniżać płace i żebyśmy pracowali po prostu dłużej za mniejsze pieniądze. No. I teraz rozwiązanie w dwudziestym dziewiątym roku było takie, no, że w Ameryce przynajmniej no jednak postanowiono wprowadzić pewien system zabezpieczeń społecznych, doprowadzono do ogromnych robót publicznych, tak, zaczęto, państwo zainterweniowało w gospodarce i to przyniosło tak ten nowy ład prowadzony przez Franklina Delano Roosevelta, no przyniósł rezultaty. Dzisiaj no, nie wygląda na to, żebyśmy mieli do czynienia tutaj z podobnymi działaniami w celu właśnie zabezpieczenia przede wszystkim rynku pracownika, tak, no bo jeśli ludzie nie będą mieli pracy, jeśli ludzie nie będą mieli e, e, po prostu pieniędzy, to nie będą wydawać, jak nie będą wydawać, no to nie będzie, to firmy, które produkują, nie będą miały jak sprzedawać swoich towarów. E, I to jest takie błędne koło. W dwa tysiące ósmym roku faktycznie myśmy, ten kryzys nie był taki głęboki, ale proszę zobaczyć, co się stało w Grecji, Hiszpanii czy, czy, czy we Włoszech. Tam do tej, tam jeszcze niedawno bezrobocie też wynosiło kilkanaście procent. Mówimy, one po dekadzie te państwa południa się nie podniosły. To jest oczywiście też skomplikowane w związku z polityką niemiecką, euro i tego, że narzucono po prostu całej Europie politykę zaciskania pasa po, po dwa tysiące ósmym roku. No i takie właśnie zaciskanie pasa na brzuchach najbogatszych kończy się długotrwałą recesją, kończy się spowolnieniem gospodarczym i, i utrzymującym się wysokim bezrobociem. No i boję się, że my też w tą stronę będziemy iść, a mówimy o dużo większym kryzysie i nie widzę tutaj, no pan redaktor pewnie wie, zna moje poglądy, no moim zdaniem to jest moment, w którym po prostu trzeba, należałoby skoordynować działania na poziomie europejskim przynajmniej, czyli likwidacja rajów podatkowych, na pewno rajów podatkowych w Unii Europejskiej. Mówimy o tym, że Holandia, Luksemburg, Irlandia to są de facto kraje, które okradają inne europejskie kraje z naszych podatków. Mamy, nie mamy żadnych mechanizmów solidarnościowych na poziomie polityk socjalnych. Mamy tylko euro, tak, w Europie, które tak naprawdę bardzo pomaga Niemcom dzisiaj, a południe Europy karze za to. I po prostu jeśli tej solidarności nie będzie, jeśli nie będzie walki z rajami podatkowymi, jeśli nie będzie walki z brakiem opodatkowania, ucieczką po prostu korporacji wielkich przed opodatkowaniem, to nie będziemy mieć po prostu środków do tego, żeby, żeby z tym kryzysem sobie poradzić. No nie da się, nie da się po prostu prowadzić tej, prowadzić tej polityki gospodarczej, nie mając środków, więc rząd ma dwa wyjścia, albo może podnieść podatki najbogatszym, albo może zaciągnąć dług. No i on tego na razie specjalnie polski rząd nie widać, żeby no, ten dług na pewno podniesie, ale czy to jest w sposób wystarczający, żeby spełnić te, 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 te nasze potrzeby? No nie wydaje się. Ta tarcza antykryzysowa wydaje mi się być dość jednak nieadekwatna na sytuację. Mamy już jedenaście tysięcy firm, które zawiesiło działalność. Nie mamy danych za bezrobocie specjalnie, bo urzędy pracy nie działają, ale sytuacja naprawdę jest ciężka.
Zdaje się, że tych upadłości mamy więcej w samej ewidencji, Centralnej Ewidencji Działalności Gospodarczej. To w końcu marca było trzydzieści trzy tysiące firm, które zawiesiło albo wyrejestrowało swoją działalność.
O matko.
To jest tak, że na naszych oczach te firmy padają. W Hiszpanii trzysta tysięcy nowych bezrobotnych w ostatnich tygodniach.
Tak.
Nawet Austria pokazuje skokowy wzrost bezrobocia.
W Niemczech toczy się debata w ramach koalicji rządzącej, czy opodatkować najbogatszych Niemców. Opozycyjna partia Liga Włoska, jej lider Matteo Salvini powiedział: ok, skoro Unia Europejska nie chce wypuścić specjalnych obligacji na poczet kryzysu koronawirusa, to może wypuśćmy obligacje, którą wykupią bogaci Włosi trochę obowiązkowo, którzy mają olbrzymie pieniądze na, na kontach.
Mm. Mm.
To wszystko pokazuje, że mamy szereg działań na rzecz większego solidaryzmu społecznego. Jak sprawić, jak pan widzi, żeby sprawić, żeby sytuacja nie potoczyła się tak samo jak w roku dwa tysiące ósmym, że okej, wypłacono najbogatszym ich długi, a, a biednych czy, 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 czy pracowników zostawiono samych sobie.
No, tutaj na pewno potrzebny jest mechanizm europejski solidarnościowy. Strefa euro, znaczy strefa euro ma możliwość, Bank Centralny Europejski ma możliwość wypuszczenia europejskich obligacji, które będą niżej oprocentowane niż chociażby to, za ile dzisiaj Włosi muszą sprzedawać obligacje, tak? Więc to jest jakieś po prostu narzędzie, żeby zapewnić nam tani, że tak powiem, dług, którym jesteśmy w stanie sfinansować no właśnie ten czas zamrożenia gospodarki. No, Niemcy czy Dania no, wybrały taki manewr, że po prostu powiedziały: ok, zamrażamy gospodarkę, będziemy, zapewnimy wam na ten czas, te dwa, trzy miesiące pandemii, zapewnimy wam środki do życia i potem tą gospodarkę odmrażamy, nie likwidujcie miejsc pracy, nie zamykajcie firm, tylko po prostu zacznijmy po prostu yy, zacznijmy ze świeżym startem, jak to już się wszystko skończy, a w sytuacji, w której dzisiaj ta pomoc nie nadchodzi dla firm, no to te firmy będą musiały się e, po prostu zamykać, więc e, e, tak jak mówię, trzeba, system podatkowy musi być absolutnie tutaj uszczelniony na poziomie europejskim, likwidacja rajów podatkowych, opodatkowanie największych fortun, najbogatszych, najbogatszych Europejczyków, korporacji, a z drugiej strony powiększenie długu. To jest moim zdaniem jedyne wyjście w tym, w tym kryzysie. Jeśli nie, jeśli będzie tak, że po prostu dalej będziemy utrzymywać, prawda, próbować utrzymywać tą dyscyplinę budżetową, którą premier Morawiecki narzucił. Jeśli nie będziemy dalej, dalej będziemy kontynuować systemem podatkowym. Przypomnę, że w Polsce mamy system podatkowy degresywny, to znaczy proporcjonalnie podatki płacą większe klasa średnia i, i najubożsi, a ci najbogatsi, którzy na przykład żyją z tego, że wynajmują, nie wiem, po dziesięć kawalerek, nie płacą bardzo niskie podatki w Polsce. I to się po prostu musi zmienić. No ja to widzę na przykład po Airbnb, tak ile nagle mieszkań się pojawiło na rynku w Warszawie chociażby do wynajęcia i to w dużo lepszych cenach niż chociażby trzy miesiące temu. Po prostu te wszystkie mieszkania były wynajmowane na najem krótkookresowy, który jest też bardzo nisko opodatkowany. No i jak, ci, jak chociażby osoba w Warszawie tak ma konkurować z kimś, kto ma dziesięć kawalerek, wynajmuje je na Airbnb i ma z tego stopę wzrostu, prawda, dwukrotnie większą niż gdyby to wynajmował na najem długokresowy. I to są tego typu rzeczy w tym kryzysie, które widać, że trzeba, trzeba coś z tym zrobić. No kolejną rzeczą to, są, to jest kwestia umów śmieciowych, tak, i tego deregulowanego rynku pracy, niskich bardzo składek, bardzo niskich świadczeń dla bezrobotnych. Ja <laughs> patrzyłem teraz, ile to świadczenie wynosi. To jest między sześćset a osiemset złotych i ono nie przysługuje osiemdziesięciu procent bezrobotnych. Znaczy to jest naprawdę dość przerażająca liczba, więc jeśli, no to jest ten moment, żeby po prostu budować państwo dobrobytu, tak jak bo te, odpowiedzią na kryzys w latach dwudziestych, no właśnie było powstanie państwa dobrobytu i państwa, które wybrały tą drogę, uratowały demokrację, uratowały gospodarki, no i, i, i po prostu to jest, wydaje się być jedyne dzisiaj rozwiązanie. No, albo po prostu odbudujemy solidarność między ludźmi, jeśli wzmocnimy świat pracy, no albo będziemy zmierzać w kierunku no, takiej dystopii, oligarchii po prostu kapitalistycznej, gdzie cały kapitał jest, należy do kilku banków, kilku korporacji, a cała reszta po prostu pracuje za przysłowiową miskę, miskę ryżu.
Przy telefonie Jan Śpiewak. Słuchają Państwo Popołudnia WNET w Warszawie, w Krakowie i na w w kropka wnet kropka f m. Pojawiają się głosy w tej debacie, co teraz zrobić. Nawet pan profesor Hausner, kojarzony kiedyś przynajmniej z lewicą, żeby ograniczyć świadczenia społeczne, już mityczny program pięćset plus, że teraz jest dobry moment, aby go, aby go co nieco zredukować. Jaka jest pana opinia? To jest droga do, do wyjścia z kryzysu. Pilnujmy naszych finansów publicznych, obcinajmy świadczenia społeczne.
Nie. Nie, absolutnie. Znaczy, to ja przeczytałem to z przerażeniem. Nie wiem, to, że profesor Hausner może być kojarzony z lewicą, tylko pokazuje, jak bardzo dzisiaj te, te słowo niewiele znaczy. Obcięcie dzisiaj świadczeń rodzinnych, tak, takich jak pięćset plus, oznacza biedę dla setek tysięcy osób i oznacza absolutną, no mamy to, ten kryzys jest kryzysem popytowym, tak, czyli jest kryzysem tego, że ludzie nie będą mieli po prostu pieniędzy, za co kupować dobra na rynku. Jeśli, jeśli profesor Hausner uważa, że to jest świetny pomysł, żeby dzisiaj zabierać y, y, ogromnej rzeszy Polaków pieniądze y, y, i po prostu zubożyć ich jeszcze bardziej, no to naprawdę gratulacje. To znaczy, że on się niczego nie nauczył z kryzysu dwa tysiące ósmego roku. Y, nie może, na, od, y, odpowiedzią na ten kryzys nie może być zaciskanie pasa na, na, po prostu na brzuchach naj, najuboższych. Tego typu działania i tego typu słowa no, świadczą o tym, że naprawdę dzisiaj znajdujemy się w stanie naprawdę ogromnego, ogromnego zagrożenia. Jeśli elity biznesowe przepchną właśnie tą wizję, że trzeba, prawda, pilnować budżetu finansów państwa, tego, tej dyscypliny budżetowej, że trzeba oszczędzać na, dla, na pracownikach, że trzeba obniżać pensje pracownikom, że trzeba obniżać świadczenia socjalne, to naprawdę będziemy mieć tu długotrwałą recesję, która nas naprawdę, no, z której długo, długo, długo nie wyjdziemy. Ale przypomnę, że to nie jest koniec naszych kłopotów, bo w Polsce jest susza. E, rolnicy mi mówią, że sytuacja jest naprawdę bardzo słaba, więc możemy się spodziewać inflacji cen żywności. E, I e,
Przy spadkach dochodów ludności mieszkającej w miastach i zajmujących się nierolniczą działalnością, a tych jest zdecydowana, zdecydowana większość.
tak. Ale pa, panie redaktorze, to nie jest wcale tak, że rolnikom będzie z tego tytułu jakoś zdecydowanie lepiej, bo jeśli popadają małe sklepy, jeśli zostanie na rynku już tylko Biedronka i Lidl, no to one będą miały taką presję i one już mają dzisiaj gigantyczną, gigantyczny lewar na rolników, tak, mogą żądać od nich obniżenia cen, a jeśli dojdzie do tego, że naprawdę na rynku zostanie kilka tylko podmiotów handlowych, to oni, to ci rolnicy mimo tej inflacji będą po prostu musieli obniżać znowu swoje ceny, znowu będą musieli, prawda, dopłacać do tej produkcji rolniczej i zyskać na tym tylko, zyskają tylko na tym korporacje, ale to jest, to jest naprawdę bardzo prawdopodobny scenariusz, ta susza latem i to może naprawdę też bardzo jeszcze pogłębić ten kryzys, w którym się dzisiaj znajdujemy.
To z tego, co wiemy, teraz wyciągnijmy praktyczne wnioski dla Polski i oceńmy tarczę antykryzysową. Wiemy, że to nie jest koniec, wiemy, że będą nowe propozycje, ale to, co mamy uchwalone, to wygląda trochę jak, jak jednak ratowanie bogatszych kosztem biedniejszych. Wiemy, że uposażenia będą niższe o dwadzieścia procent co najmniej w tych firmach, które, które nie pracują.
No tak, znaczy nie pracują, znaczy mamy do czynienia z jednej strony z obcinaniem pensji, jakby deregulacją, kolejną deregulacją rynku pracy w tej tarczy, tak, znaczy tam e, możliwość pracy do jedenastu chyba, czy nawet dwunastu godzin dziennie. E, wiem, że na przykład znowu Biedronka chce pracować teraz od szóstej do dwudziestej czwartej, tak, i nie mówię o tym, żeby jakieś znowu dodatkowe pensje były wypłacane tym ludziom, którzy pracują w tych warunkach, tych bohaterów, tak, którzy zapewniają nam żywność, tylko że będzie właśnie to, wykorzystają to te wielkie sieci, żeby przykręcić śruby pracownikom. A ja nie, a jeśli mamy do czynienia z, oprócz tego, że mamy problem z tymi pracownikami, którzy są na etatach, no to mamy jeszcze <laughs> ogromny problem z tymi wszystkimi, którzy są na umowach śmieciowych albo na jednoosobowych działalnościach gospodarczych. W Polsce to jest dwa i pół miliona ludzi i te osoby w ogromnej mierze nie mają dzisiaj żadnych zabezpieczeń, tak? I tej, wedle tej tarczy mają dostać tam dwa tysiące złotych po spełnieniu iluś tam warunków.
I, i, i dopiero po tym, jak pracodawca, tak, poprosi o te pieniądze w imieniu pracownika, więc no, to naprawdę robi, robi się, robi się. Ja nie jestem ekonomistą, ale widziałem, że tak, że z analiz ekonomistów wynika, że tak naprawdę tam żywej gotówki wpuszczonej w gospodarkę jest bardzo niewiele, że jednak większość tych pieniędzy to jest albo wsparcie dla banków, akcji kredytowej, albo różnego rodzaju księgowość, tak, związana z tym, że właśnie tego zusu nie będzie, ten ZUS nie będzie popierany. No ale co mają mali, mali przedsiębiorcy i średni przedsiębiorcy powiedzieć, jeśli mowa o kosztach stałych, jeśli chodzi o kwestie leasingów, jeśli chodzi o kwestie kredytów, kredytów hipotecznych, też tam w ogóle nie została ta kwestia w ogóle poruszona. No moim zdaniem rząd powinien przynajmniej na trzy miesiące z, z, wprowadzić absolutne moratorium kredytowe, tak? Znaczy w sensie wydaje mi się, że pobieranie teraz przez banki, które miały latami miliardowe zyski, pieniądze, pieniędzy od, od podatników, od pracowników, no jest po prostu czymś zatrważającym i to można zrobić, myślę, naprawdę tak, żeby te koszty się rozłożyły, tego kryzysu rozłożyły się jakoś porówno. No więc jakby brak tych pieniędzy na koszty stałe, brak pieniędzy na, brak rozwiązań dotyczących właśnie zawieszenia spłat kredytów, leasingów, brak pomocy, jeśli chodzi o czynsze dla ludzi, tak, którzy wynajmują mieszkania na, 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 na rynku, no sprawia, że, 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 że tej pomocy dla, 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 dla pracowników i dla tego właśnie średniego małego biznesu jest bardzo niewiele, a jak poznikają te miejsca pracy, to będzie je niesłychanie trudno potem odtworzyć, tak? Więc no tutaj rząd, boję się, że jeśli rząd za moment nie zadziała, to możemy się budzić naprawdę w bardzo trudnej sytuacji.
Przy telefonie popołudnia WNET Jan Śpiewak. Jeszcze ostatnia kwestia w naszej rozmowie.
Mhm.
Proszę o ocenę tego tekturowe państwo. To jest termin, którego często pan używa do oceny tego, jak działa polska administracja, a z tą akurat pan się spotykał w różnych odsłonach i, i samorządową, i władzą sądowniczą, i władzą centralną również.
<laughs>
Jak ona teraz działa w ramach, w czasach kryzysu i w ramach pandemii?
Panie redaktorze, jak ja widzę zbiórki na polskie szpitale, jak ja widzę, że ludzie sami szyją maseczki dla lekarzy, to mi po prostu, znaczy ja bardzo szanuję tych ludzi, którzy pomagają, ale po prostu wściekłość mnie się bierze. To jest hańba, to jest po prostu hańba, że pracownicy szpitali nawet nie mają tych podstawowych środków. Tak? Widzimy, jeśli mamy państwo, które głodzi usługi publiczne właśnie tego typu, jak teraz widać służba zdrowia, ale też chociażby Poczta Polska, tak, która też okazuje się być kluczowa absolutnie dla funkcjonowania państwa. Przypomnę, że jeszcze niedawno były pomysły, żeby de facto tą państwo Pocztę Polską sprywatyzować, tak? To, to po prostu wszystko się we mnie burzy. No, jeśli mamy państwo, które, które, żeby, żeby które musi się odwoływać do pomocy obywateli, żeby działać, no to przepraszam bardzo, nie mamy jeszcze jakiegoś gigantycznego kryzysu, tak? To nie jest wojna, tak? To nie jest jakaś, nie wiem, co to, to nie jest trzęsienie ziemi jakieś potężne, tak? A mówimy o miesiącu tak naprawdę tej pandemii, jeszcze niecałym, i de facto państwo się chwieje. No to jest po prostu e, absolutnie sytuacja porażająca. I e, ja znowu, przepraszam, że wracam do tych podatków jak jakąś mantrę. No sorry, jeśli mamy podatki, jeśli mamy tak, taki system, że biedni i klasa średnia utrzymują całe państwa, to nie będziemy mieć nigdy porządnego państwa. To państwo zawsze będzie z kartonu i ktoś wreszcie musi powiedzieć to jasno. Albo podatkujemy te fortuny najbogatszych Polaków, albo opodatkujemy korporacje, albo rozwiążemy kwestię rajów podatkowych, albo będziemy mieć państwo z kartonu po, po wsze czasy. I, i, i to nie ma innych, nie ma innych cudów. Po prostu to jest kwestia tego, jak, w jakim państwie chcemy żyć. Czy chcemy żyć w państwie oligarchicznym i mieć wtedy system podatkowy, który właśnie zwalnia z podatków najbogatszych, czy chcemy mieć system demokratyczny, który, gdzie, poda- gdzie, pod, gdzie podatki są płacone również przez najbogatszych, najbogatszych, a tak dzisiaj się nie dzieje po prostu.
Skończyłem właśnie drugi tom Władysława Konopczyńskiego, Konfederację Barską. Bardzo serdecznie polecam wszystkim, którzy chcą wiedzieć, jak działa państwo, gdzie się nie płaci podatków, a zwłaszcza ci najbogatsi w ogóle, w ogóle nie płacą.
Świetny, świetny przykład, tak, świetny przykład.
I do czego to prowadzi. Jan Śpiewak był gościem Popołudnia WNET. Dziękuję bardzo i do usłyszenia.
Dzięki, do usłyszenia.
Do usłyszenia. Mam godzinę siedemnastą dwadzieścia dziewięć, to ja oddaję głos do studia, tam czeka Jan Gromnicki.
Bardzo dziękuję, Łukaszu. I posłuchajmy chwilę muzyki, ponieważ trzeba wlać trochę rytmu i nadziei w serca naszych słuchaczy. Kto ma wiedzieć, ten wie, a kto nie, niech posłucha Y A G Waking Up Down.